No witam ponownie na moim kanale, dzisiaj sobie film Pokémon Furioza, który był w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zacznijmy trailer film Polskiej Ulicy.
Wózki rzeźbiłem. Takie mam hobby, że wózki rzeźbię z drewna. Małe takie. Z koleżkami kupiłem. Matmy, całki. Takie tam.
Na rybę byłem.
Z kim?
Z kolegą.
Z którym?
Moim kolegą.
Masz na to jakichś świadków?
Bo mój świadkiem jest.
Nie należę do żadnej bojówki. Masz koszulkę Furiozy.
To nie moja koszulka. Kaszub, Golden. Twoi starzy znajomi. Nie masz problemu, że wychowałeś się razem z nimi na jednym osiedlu? Znikasz na dziesięć lat. I nagle pojawiasz się z dziurą w głowie.
Grozi nawet dwadzieścia lat. Za kierowanie grupą przestępczą. Nielegalne walki, napaść na funkcjonariusza policji, zniszczenie mienia jest domu w papierach.
Dobra, stał się to, co się nazywa sposób na życie.
Otwieraj!
Wiesz, że ona teraz z policją biega? To są moi koledzy.
Którzy się od ciebie odwrócili.
A ty?
Jak będzie miała papier z wszystkich poza mnie, łącznie z tobą. Rozumiesz?
Pierdol się od nas.
Dawid?
Nie mamy nic do stracenia! Dziś, kurwa! Do dupy tę historię! Inni kurwa mają czekać! Kurwa! Widziałem, jak na nią patrzysz. A mama teraz jest psem.
Napastniczka zawsze kończy się tak samo. Strzelasz ty i potem strzelają do ciebie.
Wyłaź, kurwa! I ręce na widoku!
Przepraszam, że cię w to wciągnęłam. A pierwszy raz od dawna czuję, że naprawdę żyję.
Kurczę, ta muzyka nie pasowała do takiej produkcji. No tak, twórcy zrobili szkoda, bo mogli zrobić po polsku polski, bo utwory, a nie takie mające pomoc muzyka. I teraz mam w trailer. No to film, jeśli chodzi o film Furioza jedynka, no ona zbyt mi się wskakiwał, kurczę, wulkan, kurczę, przemoc, kurczę i jakieś piłki nożnej o kibolach pokazany. Ten film jest, mam jakiegoś Golgana, który cięci, cięcie miastem i swoimi ludźmi, on tylko jest szefem i big bossem. No i tylko właśnie mamy poli, policjanta, która no umywa ręce swoich karnych przyjaciół, no i chce ich wszystkich zamknąć za wszelką cenę. Mamy i kilka jakichś tam i scen I już na przywitanie produkcji mamy fajną scenę i początku, która no jest mocno konkretna. No i też ma ten film takie kilka momentów, które o, o, proszę bardzo, aż, aż, aż tak mocno nie spodziewałem się tego twórcy, bo pójdą i gdzie potrafią zabić człowieka, bo mamy pokazane, jak śmierć człowieka, no to już tutaj na grubo, na grubo pojechali. A jak gdzieś film całość jak mój nie spoko mi się. Lubię filmy gangsterskie, ale my Polacy jakoś nie za bardzo kają rakę. I ten film jak mówię, polecam. Wow, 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 fajnie, fajnie. U mnie nie, nie za bardzo. Kurczę, trwa film ma przez cały film praktycznie. Kurczę, jakiś cięć i kurczę przeskakiwane sceny ko sceny. Co bardzo film kurczę klasy, bo film trwa dwie godziny siedemnaście minut, a tylko mamy cały czas jakieś skoki. I tak jak mówię. I nie są zakochane w filmie, co za ale się wzięło u mnie. No nie za bardzo. Film, który się ogląda niezbyt dobrze. Już drugą połowę po koniec filmu już trochę lepiej. Tylko zakończenie zbyt no nie jest dobre, ponieważ zrobili drugą Furiozę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No a zakończenie jest takie, jakie jest, co wykonane powinno być trochę ciężej. No i zakończenie trochę mocno boli mi się. I okej, film to tylko pięć na dziesięć. Muzyki ma i sobie fajne, które jak najbardziej pasują takiej produkcji. Ale tylko utwory są fajne, bo innych piosenek już nie ma. Tylko są całe melodia. Jak na pięć na pięć na tej produkcji. Trochę naciągane, mimo że niezbyt lubię takich film, ale dwie godziny siedemnaście minut robi swoje. Okej, to tyle i zobaczenia na kolejnym na moim kanale.